Chyba wszyscy pamiętamy historię Motoru Lublin, który zaledwie 2 lata po reaktywacji klubu zawitał do PGE Ekstraligi, której od tego czasu nie chcą opuszczać i walczą już o swój drugi tytuł Mistrza Polski. Pewnie o podobnym scenariuszu marzyło całe Krosno, których drużyna w 4 lata po utworzeniu awansowała z drugiej do najwyższej klasy rozgrywkowej. Jednak pierwszy historyczny sezon Wilków zakończył się spadkiem i po obiecującym początku mimo wszystko skończyło się na mniejszym bądź większym rozczarowaniu. Jednak co tak naprawdę poszło nie tak? Na to pytanie razem z Łukaszem z kanału Czarny Sport odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku.
Żużel w Krośnie zapoczątkowano w roku 1950, natomiast pierwszą sekcję żużlową utworzono już 6 lat później. Od tego momentu mogliśmy widzieć aż 6 klubów z tego miasta. Początkowo były to Karpaty istniejące do roku 1969, następnie KKŻ, ŻKS, KSŻ oraz KSM. Przez wszystkie te lata nie było głośno o żadnej z nich, ponieważ ich największym osiągnięciem było zaledwie trzecie miejsce na zapleczu najlepszej ligi w Polsce w łączonym sezonie 1963-64.
Rewolucja przyszła do Krosna w roku 2018, kiedy to w październiku po zakończeniu rozgrywek nad zespołem zarząd przejęła nowa spółka, która zaprezentowała plan zakładający m.in. profesjonalne prowadzenie klubu, rozbudowę stadionu, a w przyszłości awans do Ekstraligi. Efekty widać było już w pierwszym sezonie, który pod nazwą Wilki Krosno zakończyli na 4. miejscu, natomiast już rok później awansowali oni do pierwszej ligi. Pierwszy raz w historii wygrywając rozgrywki ligowe i to od razu z kompletem punktów. Potem niewątpliwie można to nazwać wyczynie. Przyszedł czas na spore transfery i tak oto do klubu trafili m.in. Tobiasz Musielak, Wacław Milik czy Andrzej Lebiediew, dzięki którym Wilki sprawiły niespodziankę, wygrywając fazę zasadniczą i awansując do finału, gdzie jednak musieli obejść się smakiem po przegranym dwumeczu z Ostrowią Ostrów.
Sezon 2022 nie ułożył się tak dobrze jak ten poprzedni, jednak wystarczająco, by pojechać w play-offach, w których to pokazali się ze świetnej strony po raz kolejny meldując się w wielkim finale i tym razem po dwumeczu pełnym kontrowersji wygrywając ligę, co było równoznaczne z tym, że rok 2023 był pierwszym, w którym zobaczyliśmy zespół z Krosna na najwyższym szczeblu rozgrywek ligowych.
Rok temu zastanawialiśmy się nad przyczyną tak słabego występu Ostrovii Ostrów, która nie zdobyła ani jednego punktu. W przypadku drużyny z Wielkopolski problemem były transfery, ponieważ wszyscy solidni zawodnicy gwarantujący dwucyfrówki podpisali już kontrakty z innymi drużynami, a Ostrovia została z niczym. Podobny scenariusz mógł czekać Wilki, którym udało się wyrwać zaledwie Krzysztofa Kasprzaka i Mateusza Świdnickiego, a z takim składem, nie oszukujmy się, ciężko byłoby cokolwiek ugrać. Jednak klub z Podkarpacia oprócz tej dwójki wysłał również ofertę do Jasona Doyle'a, który mimo że w połowie poprzedniego sezonu ogłosił, że zostaje w Unii Leszno, w ostatnim momencie zmienił zdanie, dołączając do Beniaminka, przez co Krośnianie uratowali się od pewnego spadku przed sezonem, a na dodatek pociągnęli byki do walki o utrzymanie, z którymi to zmierzyli się już na inaugurację sezonu.
Drużyna trenera Ireneusza Kwiecińskiego od samego początku sprawiła niespodziankę i bardzo mocno postawiła się Leszczynianom, którzy wyszarpując 5-1 w wyścigu 15 ostatecznie wygrali to starcie dwoma punktami. Jednak mogą oni mówić o dużym szczęściu, ponieważ z meczu w pamięci pozostanie nam na pewno defekt na prowadzeniu Andrzeja Lebiediewa, który mógł decydować nie tylko o losach meczu, ale także całego sezonu. Po optymistycznym początku przyszedł czas na debiut przed własną publicznością. Spotkanie z Apatorem Toruń od startu toczyło się pod dyktando Beniaminka, który swoje pierwsze historyczne zwycięstwo w Ekstralidze zapewnił sobie już przed biegami nominowanymi. Był to z pewnością przełomowy moment, ale nie ze względu na pierwsze punkty, tylko przez stan toru, który nie podobał się m.in. trenerowi Aniołów Robertowi Sawinie. Od tamtego czasu zaczęły się problemy.
3 dni później do Krosna przyjechał GKM Grudziądz. Gospodarze odnieśli kolejny triumf, jednak nie obeszło się bez komentarzy na temat toru. Lider gołębi Nicki Pedersen po dwóch biegach walki z utrzymaniem się na motocyklu postanowił wycofać się z zawodów, tłumacząc to nieodpowiednim przygotowaniem toru. Oczywiście kolejną kwestią jest to, że Duńczyk był świeżo po kontuzji, co nie zmienia faktu kontrowersji dotyczącej krośnieńskiego toru, których kulminacją był mecz szóstej kolejki ze Stalą Gorzów, zakończony po 9 biegach. Powód? Źle przygotowana nawierzchnia. Na temat tegorocznego toru w Krośnie można by było jeszcze trochę pogadać, jednak ten temat poruszyliśmy na kanale mojego gościa. Link do tego właśnie materiału znajdziecie w opisie. Wracając do Wilków, ich kolejny i ostatni sukces udało im się osiągnąć w ostatniej kolejce, pokonując Byki 47-43, co jednak nie zmieniło faktu spadku na zaplecze Ekstraligi.
Może gdyby nie defekt Andrzeja Lebiediewa na inaugurację, może gdyby mecz ze Stalą zostałby rozegrany do końca, może gdyby nie kontuzja Krzysztofa Kasprzaka, to udałoby się zdobyć bonus w Grudziądzu. Oczywiście, gdyby sytuacja wyglądała inaczej, to możliwe, że nie byłoby tych trzech punktów z Unią Leszno, jednak pokazuje to nam, że tegoroczny Beniaminek nie był z góry skazany na pożarcie, tak samo jak Ostrovia Ostrów w sezonie 2022 i pokazał charakter, z którego kibice w Krośnie mogą być dumni.
Kilka punktów zespół z Podkarpacia potracił na swojej drodze, jednak nie było to głównym powodem spadku. Pewnie wielu powiedziałoby, że problemem był tor, ale to właśnie dzięki temu, jak bardzo wymagający był dla drużyn przyjezdnych, udało im się zdobyć jakiekolwiek oczka. Dlatego też moim zdaniem mimo wszystko problemem były transfery i może być to problem długofalowy dla wszystkich drużyn, które dopiero co wchodzą do najwyższej klasy rozgrywkowej, ponieważ przez to, że sezon Ekstraligi i pierwszej ligi kończy się w podobnym terminie, większość zawodników, chcąc mieć pewność startu na najwyższym szczeblu, podpisuje kontrakty już z wyprzedzeniem, przez co Beniaminkowie nie mają nic do powiedzenia. To jest oczywiście moja opinia, natomiast czekam, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Dajcie znać w komentarzu.